Naukę stylu grzbietowego zaczynamy od prawidłowej pracy nóg. Należy mocno pracować nogami w górę i w dół. Taki ruch przypomina ruch rybiej płetwy. Kraulowa praca nóg z makaronem. Chwyć makaron pod pachy tak, aby makaron był wysunięty mocno do przodu. Broda blisko wody, oddech swobodny, luźna praca nóg. Pracę nóg połączymy z innym chwytem makaronu. W tym ćwiczeniu wykonaj pełny wydech do wody, chowając głowę między wyprostowane ramiona. Rozciągnij swoje ciało na wodzie. Taka pozycja ułatwi Ci płynięcie. Wykonaj to samo zadanie bez przyboru. Zwróć uwagę na to, aby wdech był szybki i krótki, aby nie zaburzyć płynięcia strzałką. Wykonamy teraz poślizg. Postaraj się wyciągnąć ciało na wodzie. Schowaj głowę pod rękami ułożonymi w strzałkę. Dołącz pracę nóg. Wzmocnimy pracę nóg w płynięciu pieskiem. Głowę utrzymaj nad powierzchnią, a ręce wyciągnij jak najdalej do przodu i zagarnij wodę pod brzuch. W pozycji na grzbiecie z makaronem ułożonym jak szalik wykonamy pracę nóg. Zwróć uwagę na to, jak ułożone jest ciało. Uszy są w wodzie, biodra wysoko, kolana pod wodą. Stopa luźno wychlapuje wodę do góry. Trudniejsza wersja tego ćwiczenia to płynięcie z chwytem makaronu nad biodrami. Kiedy poczujesz się pewnie, wykonaj to zadanie samodzielnie bez przyboru. To ćwiczenie rozpoczynamy w pozycji pionowej z siadem na makaronie. Przypomina to konika morskiego. Spróbuj płynnie przejść do leżenia na makaronie. Włącz kraulową pracę nóg, dodaj wydechy do wody, rozciągnij ciało jak najbardziej na wodzie. Wykonujemy pracę nóg z chwytem wysokim. Głowę utrzymujemy nad powierzchnią wody, a dłonie trzymamy na dziobie deski. W chwycie niskim wykonaj mocny wydech do wody, chowając głowę między ramiona. Praca nóg na grzbiecie z różnym chwytem deski. W obu przypadkach zwróć uwagę na stopy, które luźno wychlapują wodę nad powierzchnię. Pamiętaj, aby biodra były wysoko, a ciało wyciągnięte na wodzie. Różne ułożenie deski w tym zadaniu zmusza nas do szybszej i mocniejszej pracy nóg. Przełoży się to na efektywniejsze pływanie i naszą skuteczność w wodzie. To zadanie ma na celu ustabilizowanie głowy podczas płynięcia na grzbiecie. Postaraj się, aby przedmiot nie spadł do wody. Z pozycji na grzbiecie przejdź do pozycji na piersiach. Żeby wykonać to zadanie bezbłędnie, podczas obrotu przyspiesz pracę nóg. Weź wdech. Kiedy znajdujesz się w pozycji na piersiach, wykonaj pełny wydech do wody.